Króluj nam Chryste. Dodatek dla dzieci. Numer jedenasty, czternastego marca tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. Napisała sługa Boża Stefania Łącka. Po co się żegnamy? Było raz w kościele tak ciasno, że mamusia musiała się zatrzymać z Geniem przy samych drzwiach. Gdy nabożeństwo się skończyło, czekali, aż ludzie wyjdą, bo chcieli jeszcze wejść do kościoła i pomodlić się przed ołtarzem świętego Józefa. Wychodzący tłoczyli się w drzwiach, maczali ręce w kropielnicy i żegnali się. Genio nie wiedział, że to tak można się żegnać. Wielu panów machało tylko ręką w powietrzu niewyraźnie. Gdy uklęknęli w kościele, Genio zwrócił uwagę, jak mamusia się żegnała. Zupełnie inaczej. Zaznaczyła powoli ręką krzyż od czoła na piersi i od lewego ramienia na prawe. Genio uczynił tak samo. Gdy wyszli z kościoła, zaraz się zapytał mamusi, czy widziała, jak się ci ludzie w drzwiach kościoła żegnali. Wielu z nich zlekceważyło znak Krzyża Świętego, mówiła oburzona trochę mamusia, i robiło go z przyzwyczajenia, a bezmyślnie. Kto się tak żegna, ten robi to bez pożytku, a tylko drugich może zgorszyć. Mamusiu, a dlaczego żegnamy się przy wyjściu z kościoła? Wiesz już, że przed modlitwą robimy znak krzyża dlatego, aby on uporządkował nasze myśli. Wszelkie sprawy odsunął w pamięci na bok, tak aby tylko Bogu można myśleć o modlitwie. To jest najświętszy znak, jaki istnieje, bo jest znakiem krzyża, na którym umarł Pan Jezus. Trzeba go zawsze robić w skupieniu, z uwagą i nie wolno się go wstydzić. Przez znak krzyża po modlitwie i przy wyjściu z kościoła okazujemy, że i przy pracy chcemy pamiętać o Bogu. A jeśli spotkają nas jakie cierpienia, to nie będziemy narzekali, bo i Pan Jezus cierpiał bardzo na krzyżu. Mamusiu, a kiedy jeszcze trzeba się żegnać? Ty przecież sam, synku, robisz znak krzyża zaraz, jak otworzysz oczka ze snu, potem przed śniadaniem. Dobre dzieci żegnają się przy wyjściu z domu do szkoły, przed rozpoczęciem pracy, gdy przechodzą obok kościoła i wtedy, gdy je ochota ciągnie do złego. Pan Jezus szczególnie opiekuje się tymi dziećmi, które go czczą znakiem krzyża. Mamusiu, a ja się przyznam, że żegnam się. Kiedy, synku? Gdy w wieczór zasypiam w łóżku, bo słyszałem w krucjacie, że cały dzień trzeba zamknąć znakiem Krzyża Świętego. Sługa Boża Stefania Łącka.